Czym jest dźwignia finansowa? Inwestorzy Forex mogą korzystać z dźwigni finansowej. Termin ten odnosi się do wykorzystania pożyczonych środków od brokera w celu zwiększenia potencjalnego zwrotu z inwestycji. Korzystając z dźwigni finansowej, inwestor pożycza dodatkowe pieniądze, aby zainwestować poza własnym kapitałem. W ten sposób inwestor jest w stanie zwiększyć swoje potencjalne zyski. Faktem jest, że zwrot z inwestycji jest obliczany na podstawie całej kwoty, w tym pożyczonych środków. Dźwignia finansowa wiąże się z ryzykiem. Jeśli inwestycja okaże się nieopłacalna, inwestor nadal zwraca środki pożyczone od brokera. Może to prowadzić do strat. Korzystanie z dźwigni finansowej zwiększa stopień ryzyka. Nawet niewielkie zmiany wartości aktywów mogą znacząco wpłynąć na ogólną sytuację finansową. Dźwignia finansowa jest zwykle oznaczana współczynnikiem. Pokazuje on, ile razy pożyczone środki przekraczają depozyt. Depozyt, inaczej depozyt zabezpieczający, to kwota, którą inwestor musi wpłacić, aby móc korzystać z dźwigni finansowej. Na przykład, istnieje konto z dźwignią 1 na 20. Inwestor wpłaca depozyt w wysokości 1000 dolarów. Może teraz wykorzystać dźwignię w wysokości 20 tysięcy dolarów. Do tego właśnie służy dźwignia finansowa. Z jej pomocą można znacznie zwiększyć potencjalny zysk. Minusem jest to, że wraz z tym proporcjonalnie wzrasta ryzyko. Najpopularniejsze wskaźniki dźwigni finansowej. Korzystając z dźwigni finansowej, trader jest ograniczony jej współczynnikiem. Trader może wybrać od 1 do 1 do maksymalnego współczynnika, np. 1 na 100. Często jednak stosuje się najłatwiejsze do obliczenia wartości. Najpopularniejsze wskaźniki dźwigni to 1 do 1, 1 na 10, 1 na 20, 1 do 25, 1 do 50, 1 na 100. Oprócz tych wartości można użyć innych wartości. Na przykład 1 do 33. Nie są one jednak tak wygodne w obliczeniach. Przy dźwigni 1 na 10 łatwo jest obliczyć potencjalny dochód. Przy dźwigni 1 do 33 zadanie staje się nieco bardziej skomplikowane. Wysokość dźwigni zależy również od rynku. Kraje mogą ograniczać wysokość dźwigni. Rodzaj rynku również narzuca swoje własne cechy. Na przykład na giełdzie walutowej kupowanych jest jednocześnie 100 tysięcy jednostek waluty bazowej, takiej jak euro. Z tego powodu inwestor musi mieć 100 tysięcy euro na swoim koncie, aby rozpocząć handel. Tutaj z pomocą przychodzi duża dźwignia finansowa. Z jej pomocą można handlować z 1000 euro depozytu jak ze 100 tysięcy euro. Jak dźwignia finansowa jest wykorzystywana w handlu na rynku Forex?
Dźwignia odgrywa ważną rolę w handlu na rynku Forex. Pozwala traderom zarządzać większymi kwotami pieniędzy niż te, które mają na swoim koncie. Pozwala to inwestorom zwiększyć ich potencjalne zyski. Główna zaleta dźwigni finansowej jest jednocześnie jej główną wadą. Zwiększając potencjalny zysk, trader proporcjonalnie zwiększa potencjalne ryzyko. Dlatego też dźwignia finansowa powinna być wykorzystywana z maksymalną ostrożnością i zrozumieniem wszystkich zagrożeń. Korzystając z dźwigni warto zwrócić uwagę na strategię zarządzania ryzykiem. Ponieważ dźwignia finansowa pozwala uwolnić część kapitału, należy z niej skorzystać. Dywersyfikacja, niska dźwignia i stop loss to dobre opcje ograniczania ryzyka. Ponadto należy wybierać wiarygodnych i regulowanych brokerów. Powinni oni zapewniać odpowiednie warunki handlowe i informacje o ryzyku związanym z dźwignią finansową. Ograniczenia wskaźników dźwigni w różnych krajach. Ograniczenia wskaźnika dźwigni mogą różnić się w zależności od kraju, w zależności od systemu finansowego i polityki regulacyjnej. Oto kilka przykładów ograniczeń dźwigni finansowej, które mogą istnieć. Zjednoczone Stany Ameryka. W Zjednoczone Stany Ameryka dźwignia finansowa na rynku instrumentów finansowych jest regulowana przez Komisję Papierów Wartościowych i Giełd, SEC, oraz Rezerwę Federalną, Fed. Limity dźwigni na rynku akcji wynoszą zazwyczaj do 2 do 1, co oznacza, że inwestor może pożyczyć dwa razy więcej pieniędzy niż ma na koncie. W przypadku niektórych instrumentów lub typów kont mogą jednak obowiązywać bardziej restrykcyjne limity. Unia Europejska. W Unii Europejskiej limity dźwigni finansowej na rynkach finansowych mogą się różnić w zależności od kraju. Niektóre kraje same ustalają limity. Zazwyczaj limity dźwigni finansowej na rynku Forex wynoszą od 1 do 30 do 1 do 50, w zależności od pary walutowej. Japonia. W Japonii limity dźwigni Forex są ustalane przez Japoński Urząd Nadzoru Finansowego, FSA. Zazwyczaj limit ten wynosi 1 do 25. Oznacza to, że inwestor może pożyczyć maksymalnie 25-krotność swojego depozytu. Inwestorzy powinni zapoznać się z lokalnymi zasadami i przepisami przed użyciem dźwigni finansowej na rynkach finansowych. W jaki sposób dźwignia finansowa może być wykorzystywana przez pozbawionych skrupułów brokerów?
Oszuści mogą wykorzystywać dźwignię finansową do własnych interesów. Może to stanowić zagrożenie dla traderów. Przyjrzyjmy się kilku popularnym technikom stosowanym przez pozbawionych skrupułów brokerów. Nieuczciwi brokerzy mogą oferować bardzo wysoką dźwignię finansową, przyciągając inwestorów obietnicami dużych zysków. Oszuści mogą zatajać ważne szczegóły lub nieobiektywnie informować o możliwych stratach związanych z dźwignią. Pozbawieni skrupułów brokerzy mogą uwzględniać ukryte opłaty i warunki w swoich umowach dotyczących dźwigni finansowej. Mogą one obejmować wysokie oprocentowanie pożyczonych środków lub ukryte opłaty, które zwiększają koszty tradera i zmniejszają jego potencjalne zyski. Niektórzy pozbawieni skrupułów brokerzy mogą manipulować cenami na rynku. W przypadku korzystania z dźwigni finansowej ma to proporcjonalnie większy wpływ. Może to obejmować zniekształcanie kwotowań lub zaprogramowane transakcje, aby nieuczciwie przynieść korzyści brokerowi kosztem traderów. W rezultacie inwestor może stracić zaufanie do rynku i ponieść straty finansowe. Ważne jest, aby zachować ostrożność i wybierać wiarygodnych i licencjonowanych brokerów o dobrej reputacji. Przed otwarciem rachunku lub skorzystaniem z dźwigni finansowej, inwestorzy powinni dokładnie zapoznać się z warunkami i zasadami brokera, a także przeczytać opinie innych traderów. Pomoże to uniknąć problemów związanych z pozbawionymi skrupułów praktykami brokerów i ochroni ich interesy na rynkach finansowych. Dźwignia finansowa to elastyczne narzędzie, które jest przydatne w arsenale doświadczonego tradera. Jednak nieostrożne obchodzenie się z nią może prowadzić do ogromnych strat. Dlatego początkujący traderzy powinni opanować ją na rachunku demo. Poza tym należy pamiętać, że dźwignia Forex może i powinna być używana tylko w połączeniu ze strategią zarządzania ryzykiem.